Hear the sleigh bells, it's Christmas. Hear the sleigh bells.
Siemano, siemano jeszcze raz, T V Mexicano.
Militarna kurtka piękna z
Wróciłem z poczty, wróciłem z poczty i oczywiście za chwilę otworzę te piękne trzy pudła.
Ale są kochają.
Mam nadzieję, że będą tam bombki, bo jak nie, no to będę ubierał jednak w większości swoimi.
Jest dziewięćdziesiąt procent której jest liderem
A taki to jest, żeby Weronice, żeby nie było, czubek jest kupiony. Nówka, nieśmigany.
Swoją drogą, gdzieś wybiera
Czerwony, czerwone bombki to i czerwony czubek. Ale zanim to zrobimy, to po pierwsze szukajcie mojej B M-ki, bo doszły mnie słuchy, że posiadam B M W za trzydzieści tysięcy. Kto chętny znaleźć moje B M W? Proszę bardzo, zapraszam. Może ktoś sprytniejszy znajdzie.
To było
To po pierwsze takie zadanie bojowe. <laughs> Przeszukajcie Suwałki, Białystok, może B M W znajdziecie moje. A ja szybko teraz pozdrowię niepozdrowionych, czyli Trotyla, Showmixa, Irek, Hucino
Nie wiem, po czyjej stronie stanąć. To są ochroniarze służby tutaj. Brak przynależności, rejs karnymi bezdomni, nie?
i Kacper Zygmunt z Nowego Sącza. I to jest tyle z pozdrowień. Co do kolejnej historii Majora zobaczymy, jak będzie z czasem. Czy ją przeczytamy, czy też nie.
Na pewno nie spacer.
Zajmiemy się najpierw paczkami.
Chodzę do wszystkiego, załapane.
To jest
Czasami lubię się pobawić
kurna z Piastowa i nie rozumiem, czy naprawdę masz takie same nazwisko jak ja?
swojego zdjęcia.
Eee, to teraz imienia nie wymienię, <laughs> bo nazwisko jest te same. Eee, no, eee, kurde, aż z Piastowa. Zaraz zobaczymy. Mam nadzieję, że jest to bombka. Nienawidzę otwierać tak zamykanych paczek, kurczę, słuchajcie, bo to jest tyle problemu z tym, nie wiadomo od której, od dupy się zabrać, czy od której strony. Dobra, chyba mamy.
No,
Mam nadzieję, że historia, początek właściwie, yy, a w tle leci Rock Alone i Cyberpunk.
wybierze damską wersję hetero na przykład, to takie romanse, takie romanse.
Mam nadzieję, że historia opowiedziana przez widza się wam spodobała. Będę je kontynuował. Mówiłem, mam jeszcze pięć do przeczytania. Nie wiem, czy przeczytam na tym filmie, raczej wątpię, bo tu się skupię na paczkach. Jest list, jest list, więc już jest dobrze. Jest list, jest paczka, jest list. Otwieramy komisyjnie. Czy czytać list? Kurczę. Jest tutaj koszulka, proszę ja was. Doszła, doszła koszulka. Dziękować jeszcze nie będę, bo nie wiem, co jest na niej napisane. A może jest napisane Meksyk to chuj.
Zagrać kobietom, bo jest jak ideologii, jak nie
<laughs> I nie będę mógł jej nosić. Jest to, jest to koszulka.
To raczej to, to będzie to lesbijka.
No nie potrafiłbym inaczej.
Nagrać pra- film o pracy w fabryce konserw.
Na pewno te gry, żeby
Okej, nie ma problemu. Mm, nie ma problemu. Spełnię to życzenie. Kurde, zobaczcie, ile nagrywań. Będzie nagrywanie z Majorem, e, historie do, opisane przez jednego człowieka. Będzie film e, e, o fabryce konserw, gdzie pracowałem. Oczywiście nie ma problemu. Pozdrowię również Kasię i Tomka. Ym, to dziękuję za życzenia. To od Was ta koszulka, więc nic nie pozostało jak zaprezentować koszulkę. Ja już widzę i prawdopodobnie nałożę ją dzisiaj na lajta. Yy, zaraz otworzę i Wam ją pokażę, drodzy widzowie. Bardzo dziękuję przede wszystkim yy, za dość nietypowy kolor, przede wszystkim i za także zacny napis. A co tu jest napisane?
Odpowiedź nie jest jasna.
Meksykano jest jeden siedem sześć, mój rocznik. Bardzo dziękuję. Naprawdę ona dzisiaj będzie u mnie nałożona na lajcie. Świetna koszulka i będę ją nosił. Naprawdę bardzo dziękuję, bo jednak nadruk i tak dalej, no trzeba się postarać.
Wiedziałem.
Co do e, filmu mm, o fabryce konserw, właściwie pasztetów i nie tylko. Oczywiście odkładam to przy zeszycie i będę to na pewno nagrywał. Tutaj mamy jedną rzecz. Bardzo naprawdę dziękuję. Mm, ale nadal nie ma bombek. Kolejna paczka jest to paczka z,
Mam nadzieję, że oni dobrze płacą.
z Kamieńca Polskiego.
Uważajcie na siebie.
Kamienice Polskie bądź Kamienice Polskie bądź, bądź Kamieniec Polski od pana Mikołaja. Yy, nie będę tutaj pokazywał, star- nie będę, będę się starał nie pokazywać danych.
Na czym skończyliśmy?
Yy, więc otwieramy. Otwieramy, żeby nie było jak otworzę, to wam pokażę, że otworzyłem. Co do śledzenia Cyberpunka, powiem wam szczerze, no śledzę tego Cyberpunka, jest strasznie długi i niektóre odcinki to jest praktycznie tylko gadanie, jak w filmie. Więc naprawdę nie wiem, czy, czy otwieramy, żeby nie było, czy, czy przypadkiem dobrze zrobiłem, że po prostu jednak tego Cyberpunka nie ogrywałem, bo nie zdążyłbym na niego.
Zastanawiam się, czy
Jest świąteczna koperta. Jest koperta, ale jest też pudełko. Jest pudełko dosyć ciężkie, nie wiem, transformator mi przesłaliście, czy kurde, czy co? Ja pierdzielę, cukierków jest od groma, ale nie tylko są tutaj cukierki, słuchajcie, bo dogrzebmy się dalej.
wartość ujemną.
Ja pierdzielę, kurna, jest i bombka, słuchajcie, patrzcie jaka bombka. Jest bombka Mexicano, Mexicano T V, kap-, kapelutek trochę się upogiął, ale to się naprostuje.
To mnie jeszcze czeka. Ostatecznie wróciłem do Polski.
Jest bombka, zobaczcie, tak ona wygląda. Nie no, jest prześliczna. Bardzo dziękuję, na pewno zawiśnie. Wasze wszystkie bombki ja zbieram do jednego białego pudełka i one najpierw będą wisieć na, yy, na choince, a dopiero później ewentualne broki.
Pewnie będę chciał kiedyś zmienić historię. Jest potem po polsku,
Ja, br-, braki, broki, broki.
Na razie tego nie widzę, ale wiecie, zajawionym,
Broki to są takie piwa. Ja wysypię te cukierki, bo ja nie wiem, co tu jeszcze się znajdzie. Bo widzę tu jakiś pomponik i widzę też czapeczkę.
że do końca życia. Może być tak, że tylko pod warunkiem, że
<laughs> Obieży świat. Bardzo ciekawa czapka.
A, panem
No kurde, nie nałożę jej na lajta, oczywiście.
Carlos,
Popatrzcie, jak to wygląda.
panom nie można ta dziewczyna i
Śliczna jest czapeczka, naprawdę. I oczywiście, że będę ją nosił. Czapków ci u nas będzie dostatek, ale ta czapeczka ma swój urok, bo będę mógł ją nakładać na przykład do lasu, bądź też mam w planach po nowym roku jednak zacząć podróżować, o ile skończą już się mi te prawo jazdy i tak dalej.
naprawdę społeczna. Będzie dużo gości,
Także bardzo wam dziękuję. No cukierków mnóstwo, ja nie wiem, czy wy chcecie, żeby mi się te resztki zębów popsuły.
Wyobraził sobie taką życie.
Oczywiście żartuję i bardzo dziękuję. Na pewno podzielę się z mamą, bo ja tych cukierków wszystkich nie zjem.
Oni żyją w takim
Po prostu nie dam rady ich opierdzielić. Jest też koperta, koperta ze z życzeniami.
miasto to jest zupełnie inny świat, pozbawiony wolności zupełnie.
Piękna, ładna, piękna, ładna pocztówka i życzenia, które mam nadzieję, że się nie obrazicie, że przeczytam z okazji nadchodzą, nadchodzących świąt Bożego Narodzenia.
Zostać w obozie. Raportowane bezpośrednio.
E, pragnę życzyć Ci, Jarku, wszystkiego co najlepsze, by każdy dzień obfitował w przyjemności, pomyślności, przepraszam, szczęście, a i w Twoim sercu
Zabroniłem ci kombinować z transportem Militechu, więc zadzwoniłaś po Vi? Żeby zrobić to i tak za moimi plecami?
I dlatego poprosiłam Vi, żeby zasmarował przed tobą.
zawsze godziły się z Tobą gorące miłości i rozsądek.
Serio myślisz, że Miranda się czegoś zabroni?
No dobra.
Z mojego doświadczenia wynika, że
<clears throat> Niech Pan Jezus błogosławi Tobie i całej Twojej rodzinie.
Jeśli planuję zostać w tej rodzinie. Ale no tylko co?
I dalej to już nie przeczytam. Bardzo dziękuję za zacną, piękną pocztówkę.
Serio pozwolisz, żeby Vasquez głowy przeszli
Pamiętajcie, Wasze pocztówki nie lądują nigdy w koszu, ponieważ yy, ja mam jeszcze pocztówki chyba z dwa tysiące siedemnastego roku.
Ale taka szansa!
Zrobimy kiedyś na live przegląd pocztówek, bądź też na filmiku. Bardzo dziękuję. Oczywiście schowam, nie wyrzucam.
Techniki będą tu.
To jest właśnie szacunek do widza, kiedy ma się pocztówki nawet z dwa tysiące siedemnastego roku. Ci, co y, śledzą mnie od początku, nawet te, które wisiały na boboli, na ścianie, gdzieś tam się prze, prze, przewijają w szafce.
Poszedł malować trawę na
Także y, bardzo dziękuję. I ostatnie pudełko.
Myślałem, że ta robota dla
Pudełko jest to pudełko z Białegostoku.
Że to dokończy.
Od pani Moniki. Monika! Ty zdaje się w Krakowie mieszkała, a nie w Białymstoku. Oczywiście wiadomo, że to nie jest ta Monika.
Potem i tak będzie rozbiegać za.
Więc no cóż innego jak otworzyć te zacne pudło.
Wydaje się ciekawe, że dla kogoś.
Wydaje mi się, że za dużo powiedział ludzi, który spoczywa, że on się nie nadaje na lidera.
Oczywiście, że tak. No i mówię tutaj, wracając do, do tego Cyberpunka, no ja nie jestem nadal przekonany.
Przydała.
Poza tym to jest odcinek dwudziesty ósmy odcinek u Rock Alona, to jest po prostu, słuchajcie, ja nie dałbym rady tego ograć. Ja bym skończył przed śmiercią tego Cyberpunka, o ile bym w ogóle skończył. Otwieramy pudełko i jest oczywiście kartka. Przekazuję drobny upominek od widzów z Kanady, Asi i Dany. Plus coś dla Meksykana choinkę i to już jest plus, bo bo, mm, bo przecież o to chodzi, żeby coś tą choinkę od was ubrać.
Konwój pojedzie swoją
Życzymy wesołych świąt i wielu ciekawych filmów w nowym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Bardzo dziękuję. Ja życzenia będę składał dzisiaj na lajcie, potem jeszcze na filmiku jutro. Także ja się teraz wstrzymam, ale dziękuję pani Moniko D. Mm, ja tą kartkę odłożę. Żeby nie było, że, że jakaś tu ściema, tutaj to jest wszystko złożone do... <laughs> to wszystko, wszystko napisane z Mexicano T V. Jak nie, jak nie, słuchajcie, jak nie e, zacny e, w sombrero, to teraz aniołek.
Wart konfliktu
No, czy ja jestem aniołkiem? Tego nie wiem, to wy oceniajcie.
Teraz utkniemy przy
Piękny, zacny aniołek. Oczywiście, że zawiśnie.
Okej.
Kurczę, ktoś się musiał naprawdę postarać i to jeszcze wyszyć, bo nie sądzę, że można to kupić. Naprawdę bardzo, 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 bardzo dziękuję, bo to trzeba się naprawdę napracować.
Pamiętasz, jak prosiłaś mnie, żebym kiedy znowu zaczniesz stosować coś
Jak byłem młody, w szkole podstawowej nas uczyli wyszywać i wiem, że jest to trochę pracochłonne, więc bardzo dziękuję. Na sto procent zawiśnie.
To było coś innego.
Co dalej mamy w tej paczce? Mamy, o, mamy do pływania takie rękawki.
Uratować
Tutaj można sobie przypiąć, przykleić. To gwarancją jest tego, że się nie utopię
No problem.
podczas na przykład próby pływania w zimnej wodzie. O, i mamy flachę, no, patrzcie, no. A mówiłem alkoholu nie wysyłać. Oczywiście nie jest to alkohol, jest to <coughs> syrop.
Bezpieczniej trzymać się
Syrop, rozumiem, że klonowy. Syrop klonowy
A wy wolelibyście? Wolelibyśmy wrócić do tego, co umiemy najlepiej.
yy, z kanadyjskiego klonu. Na pewno się przyda do gotowania. Tylko trzeba będzie poszukać przepisów, ma bardziej na słodko teraz przejść.
Przecież
Bardzo dziękuję.
Zdecydowanie to jest...
Ja to zabieram od razu do Suwałk, ponieważ ja w Suwałkach większość gotuję, większość czasu.
To jest dobry plan. Trzeba się trzymać z daleka od
Bardzo dziękuję za ten syrop.
To jak chcecie przejść?
Od razu będzie on spakowany i wyjedzie jutro do Suwałków.
Jeszcze nie powiedziałem, że pomogę.
No i tutaj mamy coś, co się nam sypie. Ale co to jest, kurwa?
Także
To nie śnieg.
pan kazała spierdalać,
Nie jest to śnieg, nie jest to też to białe, jak to się mówi, ci co wiedzą, o co chodzi.
za
To jest jakaś coś, coś, coś do gotowania, coś do robienia gotowego ciasta. Rozumiem. Rozumiem, to jest gotowe ciasto, tylko trzeba dodać do tego wody.
Może ona już ma takie Wrażenie, że moja lojalność jest gwarantowana.
I można w to zawinąć banana na przykład. Ja pokażę, nie chcę tego rozpakowywać, bo to się trochę sypie. Jak włożę jeszcze w jedną reklamówkę, to chuj, to jak włożę jeszcze jedną reklamówkę, to rozpakuję.
Gdzie właściwie można było pracować.
W sumie macie rację, macie prawo to zobaczyć, co to jest. Czekajcie, żeby było dość coś tego, nie?
I trochę to mi się podobało.
No to wiecie już, co to jest.
Pytanie.
To jest oto takie coś. To jest prawdopodobnie ciasto gotowe, gdzie się dodaje wody i, i można to potem... Yy, <laughs> to jest dobre! To jest dobre! I można z tego robić jakieś yy, ciastowe potrawy. Ja to też zabiorę do Suwałk, ponieważ najprawdopodobniej raczej tam to będę robił. Może akurat na święta, kto wie, kto wie, kto wie, jeżeli będzie czas, bo trzeźwość będzie na pewno. Kwestia tylko czasu, więc ja to zabieram do Suwałk. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Dziękuję za te trzy paczki. Yy, nie będę czytał już yy, historii majerowskiej, bo to już ma trzynaście minut. Ja takich długich filmów z takim internetem, jak mam w Białymstoku, nie jestem, nie wiem, czy zdążę wrzucić, a jest w pół do pierwszej. Także jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za te paczki.
Pomogę im, no. Jeśli sobie to strażnik napad na romanse.
Naprawdę bombki zawisną, bombki są, jest coraz więcej Waszych bombek, więc będzie się działo.
Plus jestem ciekaw.
Zapraszam na siedemnastą, a Wam bardzo dziękuję, no cóż mogę Wam więcej zrobić, no co mogę zrobić, no co, no nic więcej nie dam rady zrobić, no mogę tylko Wam serdecznie podziękować, a chciałbym dla wielu widzów więcej zrobić, ale to nie jest możliwe, kurde, i czasami, powiem, gryzie mnie trochę to, kurde, takie, takie,
Ja to bym się wybrał najpierw do Militechu i spróbował się czegoś dowiedzieć na temat tego transportu.
no sumienie, że, że tylko tyle mogę dać, że tak mało dać mogę na przykład wysyłając tylko te dziesięć, właściwie to trzynaście czy czternaście e, drobnych upominków dla, dla tych trzynastu czternastu widzów, którzy tak się, tak się trafiło, a nie inaczej. No, miało być dziesięć, wyszło trochę więcej. Także dziękuję jeszcze raz, pozdrawiam serdecznie, muszę się ogolić przed lightem, bo nieogolony choinkę ubierać to jak grzech. No i ten biały muszę wytrzeć spod nosa, bo zaraz coś powiedzą.
Romanse? Nie, nie, jakoś romanse to są potrzebne.
Pozdrawiam serdecznie, Mexicano T V.
Czasami jestem za, czasami jestem przeciw.
Zamykam na razie drzwi.